Hitman Rozgrzeszenie z 2012 roku przez fanów Łysego Agenta jest uznawane za najgorszą odsłonę serii, jaka powstała. Są to głosy graczy, którzy oczywiście wytykają tej grze zmiany w postaci Agenta 47 oraz postawienie mocno na fabułę oraz historię. A więc pytanie, co było problemem w tej odsłonie? Czy problemem był sam Agent 47, zbyt płytka fabuła, sposób przedstawienia historii, czy też poszczególnych bohaterów, rozgrywka, czy może jeszcze coś innego? I wydaje mi się, że wszystkiego po trochu. Postaram się w tym materiale odpowiedzieć na pytanie, dlaczego fani Łysego Agenta z kodem kreskowym przyklejają mu łatkę najgorszego Hitmana. Na początku zadajmy sobie pytanie, za co fani tej marki w ogóle pokochali, czy też polubili Łysego Agenta. Otóż pokochali serię za to, że robiła coś innego niż inne gry. Kiedyś, gdy debiutował Hitman, dokładnie 25 lat temu, w 2000 roku, ludzie byli zaintrygowani łysym bohaterem z kodem kreskowym z tyłu głowy i fabułą, ponieważ fabuła była o czymś, pełna intrygi, dobrze przedstawiała całego bohatera, choć poziom reżyserii był taki sobie. Była to może nie jakoś mega poważna i dojrzała fabuła i skłaniająca do jakiejś refleksji, bo wciąż była to fabuła o po prostu rządowych agencjach, intrygach, spiskach, badaniach naukowych, eliminacji ludzi, którzy stali na przeszkodzie i tak dalej. A w centrum tego wszystkiego był oczywiście Agent 47. Nie będę już o samym agencie dużo mówić, bo zrobiłem to już w tym filmie. Tam możesz dowiedzieć się już więcej o ciekawostkach, czy też o jego umiejętnościach i podejściu do działania i w ogóle do życia. Skupmy się teraz już na samej grze i tej historii, która jest nam tutaj serwowana. Jako że IO Interactive w tamtym czasie szukało wydawcy do swoich gier, głównie do Hitmana, Square Enix postanowiło, że od razu ich wykupi łącznie z prawem do marki Hitman. Wydawca miał wtedy dużą moc i wpływ na rozwój marki i nakazał stworzyć kolejną odsłonę, która będzie bardziej filmowa i będzie trafiać do szerszego grona osób. Bardziej z historią i bohaterami i porzuci pewne elementy, z którymi kojarzony jest Hitman. A właściwie poprzednie gry, bo sprawa tutaj dotyczy nie tylko jego zmiany w postaci, ale także zmiany w rozgrywce. Historia w Rozgrzeszeniu to oczywiście kontynuacja poprzednich odsłon. Gra zaczyna się od tego, że łysy agent ma zlikwidować Dianę Burnwood, z którą znał się od lat, gdyż była jego opiekunem. Gdy agent 47 dociera na miejsce i staje naprzeciw Diany, on po prostu bez słowa do niej strzela. Jednak przed śmiercią prosi ona agenta 47 o to, by odnalazł i chronił dziewczynkę, która jest zdolna do takich samych rzeczy jak on. I że ma ogromny potencjał, ale też chce jej dać wybór, którego agent 47 nigdy w swoim życiu nie miał. I że trzeba jej pomóc, gdyż źli ludzie z pewnością będą chcieli ją wykorzystać. A potem 47 po prostu porzuca całkowicie agencję i nie daje znaku życia. Zabiera dziewczynkę i stara się ją ukryć, a następnie dowiedzieć się o wrogach, którzy chcieliby ją porwać. I to jest w sumie cała historia. Nie muszę chyba mówić dalej, co się dzieje, prawda? Jest to typowo taka prosta historia rodem z kina akcji.
I gdzieś jakiś tam pomysł co prawda był, ale ten pomysł ma jedną warstwę i nie ma ani tutaj drugiego dna, ani jakiejś głębi czy czegokolwiek. Nie żeby w innych Hitmanach było inaczej, ale rozumiecie, do czego zmierzam, prawda? To zwyczajnie nie pasuje do takiego bohatera, jakim jest Hitman. Człowiek, który wiecznie dba o swoje bezpieczeństwo, który nie wchodzi w głębsze relacje z innymi ludźmi, ponieważ jest tym, kim jest. Ktoś mi może powiedzieć teraz, że przecież to wcale nie jest takie złe, że człowiek, który zna życie doskonale, nagle spotyka kogoś bardzo młodego i łączą ich pewne sprawy, jeśli chodzi o genetykę i możliwości nadludzkie i taki ktoś postanawia jej zwyczajnie pomóc. I oczywiście, że to nic złego, ale tutaj poszło to w najprostszą możliwą stronę. Jak się pogra w to 30-40 minut, to już wtedy można było przypuszczać i być prawie pewnym, do czego to wszystko zmierza. I będąc szczerym, ja chętnie bym nawet wyciągnął jeszcze coś z tej historii. Co zapytasz? A chociażby pomysł na osobną grę, albo jakieś przygody dojrzałej już Wiktorii, ale może już z nieco innymi celami. IO Interactive jeszcze nie wpadło na pomysł osobnej gry o tej bohaterce, a szkoda, bo ja uważam, że gdyby to dobrze rozegrać, to być może IO Interactive miałoby kolejną świetną, świeżą markę, ale wydaje mi się, że i tak już jest za późno. Podsumowując już tę historię w tej odsłonie, to jest ona zupełnie inna niż w poprzednich grach. W tej odsłonie Hitman, wyobraźcie sobie, że daje się zaskoczyć kilkukrotnie w naprawdę głupi sposób. Jest on przedstawiony tutaj nie jako najlepszy z najlepszych w swoim fachu, a bardziej jak taki zawodowiec, ale z pewnymi brakami w umiejętnościach. Otóż Agent 47 daje się zaskoczyć tutaj w głupi sposób przy porażeniu prądem, tak samo powalenie go od tak przez Sancheza, wielkiego gościa co prawda, ale mówimy tutaj o pierdolonym Hitmanie, legendzie zabijania, a on daje się zaskoczyć takiemu przeciwnikowi, choć widział przecież, jak on wygląda i że trzeba jakoś inaczej go wyeliminować. I takich głupot kilka można w tej grze znaleźć. Końcówka tej gry tak w ogóle sugerowała w tamtym czasie, że może powstać kontynuacja, bo była tam jedna postać, która nie została tak do końca wykorzystana, że tak powiem. Mowa tutaj o tym policjancie, co ściga agenta 47, ale z tego, co ja kiedyś pamiętam, Square Enix było niezadowolone ze sprzedaży i sukcesu gry, więc zaczęły się już wtedy problemy. Co doprowadziło później oczywiście do odcięcia się IO Interactive od wydawcy i przekierowanie tego w inną stronę. W sumie to nawet chciałbym zobaczyć kontynuację i tego, co mogli planować jeszcze dalej, bo jakieś furtki sobie zostawili na ewentualną dalszą historię, ale koniec końców nigdy do tego nie doszło. Reżyseria czy w ogóle przerywniki filmowe jak na rok 2012 są naprawdę dobre. To nie była jakaś najwyższa mega półka, ale no rzeczywiście dobrze to wyglądało. Bohaterowie w tej grze również są spoko. Da się z tej gry zapamiętać na przykład Sancheza, bo ciężko go zapamiętać przez to, jaki jest wielki. No i całkiem niezła i chyba najlepsza postać, czyli Blake Dexter. No i w sumie na tym można byłoby zakończyć, bo reszta postaci na równi z agentem 47 była tu zwyczajnie ok albo była nijaka. Pierwszy raz w tę grę grałem z polskim dublażem, bo na PlayStation 3 grałem z angielskimi głosami. Tak, w tej grze jest polski dublaż i to jedyna taka odsłona Hitmana, gdzie polscy gracze otrzymują i polskie napisy oraz głosy. A jak to wyszło?
Uważam, że obsada dała radę całościowo, szczególnie zajebiście spisał się aktor, który podkładał głos Dexterowi.
Pierdol się! Kurwa! Co ty robisz w tej dziurze, Klein?
Rany, to nie moje.
Jezu Chryste!
To pani Cooper.
Chory skurwielu! Zabiłeś mi syna, prawda?
Reszta również dała radę i czuć było jakość i że są tam ludzie, którzy znają się na rzeczy. Co do Pawła Małaszyńskiego, który podkładał głos Hitmanowi, to oczywiście nie ma on startu do Davida Batesona.
Nie są na sprzedaż, synku.
Są moje.
Pod warunkiem, że masz paragon.
Mogę je sobie po prostu wziąć.
Nie wyglądasz mi na złodzieja.
To nie będzie kradzież.
Małaszyński brzmi całkiem okej i momentami on pasował do tej roli i może, powtarzam, może bym się przyzwyczaił i chętnie słuchał jego głosu, gdyby on podkładał swój głos Łysemu już od pierwszych gier. To wtedy może ceniłbym go bardziej i może stawiał nawet na równi z angielską wersją. I kurczę, szkoda, że nie miał już nikt okazji podkładać głosu dla Łysego w tej najnowszej trylogii, bo może jakby dać Małaszyńskiemu się rozkręcić nieco bardziej, to może byłoby coś z tego lepszego. Ale jak niestety wiemy, nie było już takiej opcji w przyszłych odsłonach. Co ciekawe, przy ostatniej z odsłon z najnowszej trylogii zrezygnowano już nawet z polskich napisów. Zawsze odkąd pamiętam, Hitmany miały chociaż te polskie napisy, a przy najnowszej odsłonie nawet napisów zabrakło. Pewnie IO Interactive zdecydowało się tego nie robić, bo deweloper jak i wydawca mają w tym najwięcej do powiedzenia. A że obecnie IO Interactive jest i deweloperem, i wydawcą, to postanowili sobie polskie napisy odpuścić. Prawdę mówiąc, nie wiem na 100% jaki był powód, ale jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. No dobrze, to teraz kilka słów zanim przejdę do rozgrywki. Otóż grałem już kiedyś w tego Hitmana kilka lat po premierze na PlayStation 3, ale teraz postanowiłem wrócić do tej gry, tym razem przechodząc ją w wersji PC-owej. Zerknijmy na chwilę do menu gry. Można zmienić sterowanie, mamy też ustawienia czułości myszy, aczkolwiek nie działa ono tak jak ja bym chciał, ponieważ różnice, które ustawiałem sobie przy pomocy suwaka, były może nie niezauważalne, ale wymagało to dodatkowej zabawy przy DPI myszki oraz grzebaniu już w Windowsie w panelu sterowania, bo kamerą obracało się niewygodnie. Zbyt dużo razy musiałem przejechać myszką po biurku, żeby się w ogóle w miarę szybko i elegancko rozejrzeć w prawo czy też w lewo. Ustawienia graficzne miałem na maksa, gra chodziła jak marzenie i było zero problemów z płynnością. Także optymalizacyjnie ta gra to bajka i wysoka półka. Gra jest mega dopracowana, bo jakichś zauważalnych błędów czy crashy nie było tu wcale. Tak samo nie było tu problemów z glitchami i bugami, które jakkolwiek utrudniają grę albo po prostu przyjemność z grania. Tak samo zresztą pamiętam było na konsoli PlayStation 3. Także ciężko tu naprawdę o jakieś problemy w samej grze. Pewnie jak się samemu popróbuje coś specjalnie zepsuć, to się coś znajdzie, zawsze się coś znajdzie, ale żeby było widać jakieś niechlujstwo albo zaniedbanie, to Absolutnie nie. Zresztą o czym tutaj dużo gadać, IO Interactive nigdy nie miało problemów z optymalizacją swoich tytułów i zawsze dowozili Hitmana w dobrej jakości. Ale teraz przejdźmy może do tego, co mi się w tej grze nie do końca podoba. Bo to, że historia nie pasuje do Hitmana i że jest zbyt płytka i nudna, to jedno, ale z rozgrywką mam trochę mieszane odczucia, bo z jednej strony ta gra jest naprawdę dobrze wykonana, nie widać tu odstawionej fuszerki, bo gra się serio w tego Hitmana naprawdę super. Tylko że tu problem zaczyna się, gdy zobaczysz lokację. Gra widać, że jest mega liniowa jak na Hitmana. Myślałem, że jak wrócę do tej gry, to przymknę na to oko i może będę w stanie to zaakceptować, ale niestety nie mogę. Po prostu im dalej w las, tym gorzej. Mnóstwo lokacji jest mocno ograniczona i ustawiona w linii prostej, czyli masz start, w środku drogi masz swój cel, a kawałek dalej metę i koniec. Gra niestety nie serwuje wielu możliwości w wyeliminowaniu celu, jak przy chociażby Blood Money, gdzie tam lokacje były spore, a co za tym idzie większą swobodę i więcej możliwości w kreatywnym likwidowaniu celu. I oczywiście w Hitmanie Rozgrzeszenie też jest to możliwe, ale pamiętajmy, że w tej grze przede wszystkim chodzi o fabułę. W sensie deweloperzy olali otwartość lokacji oraz przygotowania się do zabicia celu, czyli olali temat wyboru ekwipunku na rzecz właśnie tej historii, którą chcieli zaskoczyć świat. No cóż, coś kosztem czegoś, ale czy lokacje są różnorodne i w ogóle jakkolwiek ciekawe? Znajdzie się tu parę takich misji i etapów, które są naprawdę ciekawe, ale też trzeba pamiętać, że tutaj misje odbywały się tylko i wyłącznie na terenie Stanów Zjednoczonych, więc ciężko było o różnorodność i jakieś ciekawe miejscówki. Także ta gra to nie Hitman Trylogia, a szkoda. Najlepsze misje czy też etapy to przede wszystkim ucieczka przed policją z hotelu, aż po dworzec, na którym czekamy, aż przyjedzie pociąg. Naprawdę, ta misja była chyba najlepsza, bo nie dość, że była taka z dreszczykiem emocji, to w dodatku w nocy w tłumie ludzi. A jeszcze trzeba było uważać na policjantów, którzy wypatrywali łysego podejrzanego faceta. Naprawdę, ta misja była jedną z tych lepszych, o ile nie najlepsza. A to nie wszystko, bo jest jeszcze ciekawa misja na cmentarzu, no i oczywiście lokacja pod koniec gry, czyli
Park Blackwater! Park Blackwater!
Świetna była też mini misja, gdy brało się udział w konkursie strzeleckim z podrabianą Larą Croft. Ta gra miała tutaj dużo nawiązań, smaczków, easter eggów i ciekawostek, ale o wszystkim tym nie da się powiedzieć i jest to raczej temat na osobny film. Wróćmy jeszcze na chwilę do menu głównego, bo zanim zaczyna się grę, to mamy standardowo do wyboru poziom ciężkości i tych poziomów jest dużo. Jest łatwy, jest normalny, trudny, ekspert oraz purysta. I każdy z tych poziomów oczywiście coś zmienia w rozgrywce. Ja grałem na początku na tym prawie najwyższym poziomie, czyli ekspert, bo chciałem sprawdzić, czy będzie mi od początku łatwo wszystko wychodziło. Okazało się, że nie. Więc zmieniłem poziom ciężkości na normalny, bo ja prawie całkowicie zapomniałem o tej grze, bo grałem w tę odsłonę naprawdę dawno temu i tylko raz. I żeby się nie męczyć, wybrałem ten poziom, żeby po prostu poznać tę grę całkowicie od zera.
Te poziomy trudności mają tu znaczenie, bo widać na przykład lepszą reakcję przeciwników, albo też większe ich natężenie w konkretnym miejscu, że nie da się od tak łatwo przejść pewnego etapu jak na normalnym poziomie. Więc na puryście musi być jeszcze ciężej, w dodatku z tego co pamiętam, to na tym najwyższym poziomie nie ma interfejsu, o ile dobrze kojarzę. Ja wybrałem grę na normalu, bo chciałem po prostu zwyczajnie tę grę przejść na nowo i doszedłem do pewnego wniosku, że te wyższe poziomy ciężkości przy takich zamkniętych mapach i bardziej korytarzowych sprawiają nienaturalną trudność, która jest przesadzona, ponieważ gra jest zbyt mocno wtedy upchana w przeciwników, co powoduje, że gra pozbawia nas pewnych możliwości w wykorzystywaniu mechanik. Na przykład przebieranie się w tej grze, jak się chce ją normalnie przejść, jest koniecznością. To znaczy pewnie da się to przejść w samym garniaku i bez wykrycia na rangę Silent Assassin, ale wtedy odczuwa się tu taki zbyt mocny ścisk przez mapę i niezbalansowaną mechanikę przebierania się. Bo za każdym razem jak się przebieramy za jakiegoś tam ochroniarza albo policjanta, to dosłownie każdy policjant nas od tak w kilka sekund rozpoznaje. A to nie tak powinno to działać. Dobrym przykładem na to, w której odsłonie działa to najlepiej, to oczywiście najnowsza trylogia, gdzie wśród danej grupy, na przykład ochroniarzy, jest jedna osoba, która doskonale zna wszystkich swoich pracowników, plus jeszcze jakaś jedna tam poboczna. Na przykład szef ochrony, albo szeryf, albo szef sprzątaczy, czy szef kuchni. I tak to powinno właśnie wyglądać. A w rozgrzeszeniu niestety przebranie się za kogoś nie daje nam żadnych profitów albo większej swobody w eksplorowaniu lokacji, bo i tak musimy chować się przed innymi tak samo ubranymi NPC-ami. No i do tego dochodzi jeszcze ten instynkt, który możemy wykorzystywać i napełnia się przy podnoszeniu dowodów albo wykonaniu jakiegoś tam celu misji. Używa się go wtedy, gdy trzeba przejść między kilkoma ochroniarzami, żeby nie być wykrytym i wtedy, kiedy naprawdę nie ma możliwości innego przejścia. Korzystałem z tego dosyć często, bo naprawdę inaczej się w tej grze nie da. A nie zamierzałem się katować przez źle zaprojektowaną mechaniką przebierania się. No i oczywiście mechaniką instynktu. Bo jak przechodzimy na przykład obok jakiegoś ochroniarza i potrzebujemy wtopić się w otoczenie i zakryć głowę czapką albo podrapać się po głowie, to musisz mieć zawsze trochę tego instynktu. Ale jeżeli on spada do zera, to nagle Hitman nie może już podrapać się po głowie albo zakryć twarzy czapką. No sorry, ale te przebieranie się i instynkt no nie trafiają do mnie. Na szczęście znacznie lepiej to już działa w trylogii. Bardzo w tym Hitmanie podobały mi się animacje, szczególnie to, w jaki sposób porusza się sam agent 47. Widzicie pewnie, o co mi chodzi, czyli o takie zwykłe ruchy jak obrót o 180 stopni. Są one z taką gracją i elegancją i zawsze jest przy tym pewne opóźnienie, przez co czujesz, że ten ruch ma jakąś wagę i że zanim się Hitman w pełni obróci w danym kierunku, to chwileczkę to zajmie. Ja bardzo szybko się przyzwyczaiłem i polubiłem tutaj responsywność i takie poczucie, że ten Hitman swoje waży i że potrzeba mu chwilkę czasu na wykonanie w ładny sposób animacji. Co do zawartości w grze powiem krótko. Jest to odsłona, w której dodano masę różnych przedmiotów i broni, które wykorzystać możemy na różne sposoby. Są miny, materiały wybuchowe na pilota, pistolety, pistolety maszynowe, bronie białe, takie jak chociażby kij baseballowy, kij golfowy, sztylety, noże, katany, tasaki, przedmioty do odwracania uwagi tak samo. Bardzo fajne jest to, że na końcu każdej misji możemy sobie sprawdzić, co dany etap w sobie zawierał i co można na nim znaleźć, żeby coś odblokować. Są to wyzwania, w których są ciuchy do odblokowania, bronie, przedmioty, a nawet zaliczania konkretnych wyzwań i sposobów wyeliminowania celu. I to jest jak najbardziej spoko. Muzyka w tej grze jest taka, bym powiedział, filmowa, z amerykańskimi akcentami i naleciałościami. Ja nie jestem fanem tej ścieżki audio z tej odsłony, bo gryzie mi się to z samym Agentem 47, do którego takie klimaty muzyczne zwyczajnie nie pasują. Fani Hitmana doskonale wiedzą, jaki kompozytor idealnie dodał Łysemu tą magiczną aurę. Wiem, że w tej grze było coś takiego jak kontrakty, w których mieliśmy możliwość tworzenia własnego wyzwania na istniejącej mapie czy też poziomie i pamiętam to z wersji na PlayStation 3, ale grając w to na PC nie znalazłem takiej opcji. Nie wiem, czy źle szukałem, ale przeklikałem dosłownie całe menu główne i nie znalazłem czegoś takiego. A pamiętam, że było to świetne, bo było to później rozwijane z pozytywnym rezultatem w całej trylogii. Grałem w wersję z GOGa, więc być może ta wersja nie ma kontraktów i są one na Steamie, a być może nie ma tego już dlatego, że nie jest to wspierane online, bo pamiętam, że coś z tym się łączyło, ale ktoś mi może wyjaśni, o co z tym chodzi. Co do grafiki i tego, jak wygląda ta gra po 13 latach, to zestarzała się ona dobrze. Przerywniki są naprawdę spoko, choć uważam, że momentami one wyglądają brzydko. Nie wiem, czy wy też odnosicie takie wrażenie, ale mi się wydaje, że tam jest nałożony jakiś taki rozmazujący filtr i czasami mi oczy od tego krwawiły i chciałem jak najszybciej przejść do samej rozgrywki. W samej grze natomiast te wszystkie szczegóły na ciele agenta 47, na jego garniturze, na twarzy wyglądają naprawdę super. Szczególnie ten garnitur z tym krawatem, bo widać tam naprawdę dużo detalu. Gra światła i operowanie cieniem czy też deszczem też naprawdę niczego sobie jak na 13-letnią grę. Hitman Rozgrzeszenie dla mnie to taka gra, która jest jak najbardziej dobra, szczególnie dla tych osób, które nigdy nie grały w Łysego i zaczynają właśnie od tej odsłony. Jednakże ja dalej podtrzymuję swoje zdanie sprzed lat o tej części, czyli dobra gra, ale słaby Hitman. Najsłabszy, bo mało tu Hitmana w samym Hitmanie, przez fabułę, przez słabe pokazanie agenta 47, który swoją drogą w tej odsłonie bardzo mało mówi i sam Małaszyński, podkładając mu głos, nie miał tutaj za dużo do roboty. Do tego dochodzą słabe lokacje w większości, bo są one mocno ściśnięte, zamknięte i ograniczają gracza w kwestii kreatywnego zabijania celu. Do tego niepasująca muzyka i taka bardziej z klimatami Ameryki i jakiegoś takiego dzikiego zachodu, bo dużo tu ciepełka i jakichś pustyni. Także to są, uważam, takie największe minusy tej gry. Ale są też plusy, bo dużo w tej części zostało wprowadzone, na przykład obezwładnianie różnych przechodniów czy przeciwników za pomocą rąk. I nie trzeba do tego już używać jakiejś broni. Swoją drogą, co do tego obezwładniania, to ten system punktacji momentami mnie irytował, bo gra ocenia twoje postępowanie w trakcie misji i pokazuje, za co ci odejmuje punkty. Pamiętam, że chciałem ogłuszyć kogoś cegłą w jakiejś tam misji, uderzając go w tył głowy. No więc chcę w niego tym rzucić, tak jak w trylogii, ale okazuje się, że nie da się tego zrobić, gdyż działa to tylko na bronie, które są śmiercionośne, czyli jakieś noże i tak dalej.
Ale gdy tą samą cegłą, czy tam innym przedmiotem chciałem ogłuszyć kogoś i podszedłem do niego, żeby go tym uderzyć, to gra potraktowała to jako nie pozbawienie kogoś przytomności, a po prostu zabicie, bo rzeczywiście okazywało się, że ja zabijałem tych ludzi. Na szczęście później w trylogii zostało to poprawione i dobrze, bo te rzucanie jest tam naprawdę świetne. Plusem jest też to, że gra na Gogu, jakby ktoś chciał sobie kupić i spróbować tej odsłony, na promocji kosztuje, uwaga, 7 zł. I to jest naprawdę zajebista cena jak za taką grę, chociaż oprócz kampanii niczego więcej nie oferuje. Jedynie można pobawić się w powtórne przejście fabuły i odblokowywać wyzwania i znajdować wszystko na mapach i korzystać maksymalnie z tego, co gra oferuje, jeśli chodzi o sposoby na zabijanie przeciwników i szukania wszystkiego. Jak jest z inteligencją przeciwników? No cóż, daję to jako neutral, a nie jako plus czy minus, bo na normalu działa to co najwyżej ok. A na tych wyższych poziomach przeciwnicy reagują szybciej, w dodatku jest ich więcej, więc teoretycznie jest ciężej, ale jest to, uważam, podnoszenie poziomów trochę taki sztuczny sposób. Bo to, że poziom jest podnoszony, to jedna sprawa, ale druga sprawa jest taka, że niestety same lokacje nie dają absolutnie rady, bo są zbyt małe i ciasne i odczuwa się tu takie ograniczenie gracza na siłę i zamknięcie go z tymi przeciwnikami, gdzie przebieranie nie działa odpowiednio dobrze. No i jeszcze ten nieszczęsny instynkt, który był moim zdaniem totalnie niepotrzebny. Bo gdyby go wywalić i zrobić to tak jak w najnowszej trylogii, to byłoby naprawdę lepiej. Ale to i tak niewiele by zmieniło, bo zostałyby i tak te wszystkie lokacje, które są problemem, nawet jeszcze większym niż ten instynkt. Przejście gry od początku do końca zajęło mi lekko ponad 7 godzin, bo jak zwykle ja sprawdzałem, szukałem możliwości samego Hitmana i co w ogóle ta gra oferuje. Czy to dobry czas? Złotówka za godzinę gry? Myślę, że lepiej się już nie da. Pod warunkiem, że jest oczywiście promocja aktualnie na Gogu. Grałem oczywiście w taki sposób, w jaki gra się w Hitmana, czyli wszystko po cichu i bez alarmu. Jak był jakiś problem i zostałem wykryty albo odejmowano mi za coś tam punkty, to oczywiście reset i tak w kółko, aż ukończyłem całą lokację. Można to zrobić oczywiście na głośnego i nawet kilka razy wpadły mi takie pomysły do głowy, bo już irytował mnie ten system przebierania się i instynktu, ale postanowiłem, że gra jest tak bardzo liniowa, że jestem w stanie to nawet po prostu zwyczajnie przebiec, nie zabijając nikogo. Bo gra na normalu czy na trudnym poziomie nie jest wcale ciężka, tylko trzeba sobie obczaić ten system i się przyzwyczaić do jego działania. Kto wie, być może nawet przejdę tę grę na wyższym poziomie jeszcze raz. A jeszcze co do tej inteligencji przeciwników i to, jak oni się poruszają przez nasze działania, to miałem taką śmieszną sytuację i to nie raz w sumie, że chciałem odwrócić uwagę butelką rzuconą gdzieś tam w kąt, by mój cel podszedł tam, by po cichu móc go wyeliminować bez świadków. I czułem, że może się to zwyczajnie nie udać, bo w końcu to cel, który wydaje polecenia grupie specjalnej. I rozbawiła mnie reakcja randoma, który mówi do naszego celu, żeby podszedł to sprawdzić.
Sprawdź to.
Absurdalne, że ochroniarz czy tam jakiś zwykły random czy też pet mówi jednemu z dowodzących akcją, że ma iść to sprawdzić, co to tam był za hałas i tak dalej. Pewnie na puryście by się to nie wydarzyło i nie byłoby tak łatwo, ale nie wiem, być może się mylę, bo być może to też tak działa na wyższych poziomach ciężkości. Nie wiem, w każdym razie byłem naprawdę mega zaskoczony. Hitman Rozgrzeszenie to gra, która ma dużo głupot i nieprzemyślanych mechanik i naprawdę słabe mapy, bo seria przyzwyczaiła raczej do czegoś innego. Ale gdy ujrzałem napisy końcowe, byłem ostatecznie zadowolony. To Hitman, który wydarzył się tylko raz i w sumie może to dobrze, że taki Hitman powstał z takim zamysłem i bardziej taką oklepaną historią. Nie wiem, piszcie, co myślicie o tym Hitmanie, bo ja mimo wszystko wolę jednak zostać przy klasykach i najnowszej trylogii, która zapewnia mi to, co od zawsze podobało mi się w Hitmanie. To wszystko. Jak chcesz, to wbij na mojego Facebooka, link w opisie filmu, zostaw coś po sobie, jeśli spędziłeś dobrze czas i do następnego razu w kolejnych filmach na kanale. Cześć!